Cześć, witajcie ponownie. Dzisiaj mam dla Was z firmy Avon, z serii nutraeffects peeling Scrub trzy w jednym do twarzy, do dekoltu. I tak jak wcześniej Wam już mówiłam, seria nutraeffects jest szczególnie polecana dla cery wrażliwej. Tutaj wszystkie te produkty z całej tej serii są testowane, są bez parabenów, bez, zawierają na, naturalne składniki, nie zawierają e, żadnych y, wysuszających, są, są one po prostu do skóry alergicznej też polecane, zawierają mydła y, i tak naprawdę bardzo polecam Wam ogólnie całą tą serię. Zobaczmy teraz na ten y, peeling. Ja już go troszkę użyłam. Jak widzicie, jak tutaj troszkę Wam przybliżę ten produkt. W środku zawiera on takie ziarenka, są to te ziarenka chia. I zobaczmy jeszcze w środku. O, peeling ten ma taką żelową konsystencję. Moim zdaniem ta konsystencja jest troszkę taka mm, mało, mało zwięzła tak naprawdę. Tutaj mamy bardzo niewielką ilość tych ziarenek i tak naprawdę bardziej bym powiedziała, że jest to żel niż peeling, niż peeling złuszczający. Ja oczekuję od peelingu trochę więcej, tym bardziej, jeżeli tutaj mamy trzy w jednym scrub. Więc tak naprawdę ten produkt, wydaje mi się, że jest to żel z lekkim efektem peelingującym. Natomiast jest on fajny do skóry wrażliwej, nie podrażnia, fajnie złuszcza, natomiast dla mnie jest on za delikatny i czekam, czekam na jakiś lepszy peeling z Avonu. Mam nadzieję, że mi się uda znaleźć. Czekam na Wasze opinie, co sądzicie o tym produkcie. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że, że lubicie tą serię. Do zobaczenia, cześć.